Hejka wszystkim, witam was w kolejnym vlogu ze stajni. Moi drodzy, patrzcie w ogóle, jakie piękne niebo jest za mną. Dzisiaj <clears throat> mam trening na glamour i ogólnie dzisiaj jeżdżę, nie jeżdżę sama, bo jeżdżę razem z moją mamą, także będzie ciekawie. Chodzę teraz z princeską, przyjechałam do niej, bo dzisiaj jest poniedziałek i konie nie wychodzą na padok, bo jest święto Trzech Króli, więc... Zobaczcie, jakie ładne jest to niebo, nie? Chodź, idziemy sobie tu przez mostek. Wracamy już powoli. Nie? O, garzeczka. Chodź, chodź, chodź. W ogóle pokażę wam, co tu jest creepy. Patrzcie, ta gitara tutaj wisząca. Widzicie? <laughs> Ja się tego boję. Jak ja tu byłam, <clears throat> jak miałyśmy zawody we wrześniu z princeską, to ja tu byłam z koleżanką i myśmy się po prostu wystraszyły. <laughs> I poszłyśmy, bo wiecie, to wygląda tak, jakby ta gitara lewitowała. Masakra. Ja nie wiem, kto miał taki pomysł, żeby ją tam powiesić. Jestem w Lando i idziemy już właśnie do rodzinki. Okej, idziemy. Jezusie Mario. Stoi rodzinka. Siema. Cześć, nawet przyszłaś do mnie. Ty chyba kochasz mnie jednak trochę, co? <laughs> Idziemy. Brudne jest trochę. <laughs> Mama się będzie siodłać. <laughs> Ja jestem już gotowa, oficer ubrana, w ogóle będę musiała wyczyścić na następne zawody. Więc idę sobie teraz. Biorę mojego bucika na głowie i lecimy. No. Nauczyła się od małej. Co? No, moja mała. Znaczy moja, no nie moja. Dobra, ready. Heidi. Patrzcie, jak siebie zaparowała.
Okej, jestem już po treningu i Ruda ogólnie dzisiaj nie była najlepsza. Ruda dzisiaj się coś wkurzyła i nie chciała iść do przodu, no ale zdarza się, takie treningi są potrzebne, bo wiecie, uczymy się, więc idziemy teraz ogarnąć i widzimy się za chwilę. Dobra, siodełko i czapraczek już jest, ogłowie też jest. Tutaj muszę teraz zdjąć kask, oficerki zdejmę za chwilę. Dobra, ja się już ogarnęłam, Ruda jest ogarnięta, idziemy jej myć nóżki. Dobra, trzeba rozczesać zaklejki. Dobra, Ruda ogarnięta. Idziemy do boksu. Idziemy sobie tutaj do boksu. No. Czekaj, czekaj, czekaj. Idź. Idź, idź. I siano. A jednak. No chodź, tu ci zdejmę. Jezu. Dobra. W ogóle z lampą się cały czas nagrywa. Uwaga. Jeszcze tu. Patrzcie, jak ten jeden śpi. Śmiesznie. Dobra. Rudzia, Jezus, jak ty wyglądasz. Ja jadę już, wiesz. No. Papa, Ruda. No, papa. A co ty? Drepcianko? Drepcianko? Gdzie drepcianko? Drepcianko tu? Tak, tu dobrze. <laughs> Okej, moi drodzy, ja jestem już w domu i to byłoby na tyle z dzisiejszego vloga. Dajcie znać, czy wam się podobało. I widzimy się w kolejnym, ale uwaga, ja jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz, ponieważ my mamy swój sklep zoologiczno-akwarystyczny i tutaj podaję wam profil, także tu wam się wyświetli właśnie ten profil i no i co? I widzimy się w kolejnym vlogu. Papatki!